Sukces to przechodzenie od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. Czy ktoś zna z was ten cytat? Ja też go dobrze znam i dzisiaj będę o nim mówił. Opowiem wam również swoją drogę, którą przeżyłem, którą cały czas przechodzę, bo w życiu mamy, ponosimy porażki, raz mniejsze, raz większe, ale różnica między tymi ludźmi, którzy ponoszą porażki, a idą naprzód dalej, tkwi właśnie w podejmowaniu decyzji. I taką decyzję ja podjąłem kiedyś. Dzisiaj wam o niej opowiem. Opowiem również o czterech kluczach, które sam sobie stworzyłem i dzięki którym cały czas buduję swoją wiarę w siebie i działanie. Zacznijmy od początku, jak to było. <laughs> Rok dwa tysiące dziesiąty. To byłem ja w, sreb- w sweterku Lacosty z czerwonym golfem. Ja byłem święcie przekonany, że jestem panem i władcą świata. Przysięgam wam. Nie było żadnych perspektyw na przyszłość. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Były, liczyło, liczyło się tylko dla mnie imprezowanie, skończenie pracy, pracowałem dla ojca i nie widziałem żadnych perspektyw. Jaki był bilans mojej wiedzy na tamten czas? Bardzo fatalny. Przeczytane książki? Zero. Jedyne książki, jakie przeczytałem, to streszczenia lektur, żeby zdać z klasy do klasy. Jak już skończyłem szkoły, to poczułem ulgę, że nie muszę czytać książek, że nie muszę się uczyć. Więc bardzo źle to wyglądało. Szkolenia? Nie robiłem żadnych szkoleń. Nie wiedziałem, że można czerpać wiedzę od innych ludzi. Zero. Własny biznes nie istniał. Nie wiedziałem, że można prowadzić biznes, że trzeba prowadzić biznes, żeby być przedsiębiorcą. Dzielenie się wiedzą? No nie dzieliłem się wiedzą, bo mogłem jedynie się podzielić, gdzie do Sopotu pojechać na imprezę. Nic więcej. <laughs> To była jedyna rzecz, którą mogłem się podzielić. I tak wyglądało moje życie przez kilka lat. Aż pewnego razu jechałem sobie tym czerwonym golfem i w Gdyni pod klifem spotkałem człowieka. Zobaczyłem scenę jak z filmu. Samochód, Porsche, Panamera. I szedł elegancki, szarmancko ubrany, zamożny biznesmen. W rękach trzymał torby pełne zakupów z drogich butików. Jedyne co wiedziałem, to że w którejś z tych toreb, jedna z tych toreb będzie pewnie tyle samo kosztuje, co mój cały golf. Ja stwierdziłem, że muszę do niego podejść i się zapytać, jak on to zrobił. Szybko podjechałem samochodem, wybiegłem wręcz do niego, aż się wystraszył. Mówię, proszę pana, błagam pana, niech mi pan powie, co trzeba w życiu zrobić, żeby być taki jak pan, żeby mieć taki samochód, żeby mieć takie, takie ciuchy, żeby było stać pa- mnie na wszystko, tak jak pana. Błagam, niech mi pan powie, co trzeba zrobić. On tak stanął, uśmiechnął się i powiedział, Wystarczy poczekać. Wszystko przyjdzie w odpowiednim czasie. Słuchajcie, ja się załamałem, jak usłyszałem tą wiadomość, bo stwierdziłem, że nie będę czekał, tylko chcę wziąć sprawę w swoje ręce. Chcę wziąć sprawę w swoje ręce i będę szukał samemu na własną rękę. Wziąłem sprawę w swoje ręce, więc zacząłem szukać w internecie, na YouTubie. Gdzieś mi wyskoczył Mateusz Grzesiak. No to zacząłem oglądać filmik z Mateuszem Grzesiakiem. Mateusz Grzesiak w jakimś filmiku powiedział, że jego życie się zmieniło w momencie, kiedy kupił książkę Tony'ego Robbinsa i przeczytał ją i całe jego życie się zmieniło. Więc ja szybko tą książkę przeczytałem, kupiłem, zacząłem ją czytać i tam był taki cytat, znaczy nie cytat, tylko tak napisał Tony Robbins, że on przeczytał w młodym wieku ponad siedemset książek psychologicznych o sprzedaży, o psychologii człowieka i on jest w stanie pomóc każdej osobie na świecie. Ja stwierdziłem, że ja też tak chcę. I zacząłem czytać te książki, jedna po drugiej, kolejna, kolejna, kolejna. Zacząłem chodzić na szkolenia, zacząłem się uczyć, zacząłem się szkolić. I w pewnym momencie podjąłem decyzję, bo mianownikiem tych wszystkich książek było to, że trzeba mieć własną firmę. Więc ja podjąłem decyzję i założyłem w dwa tysiące piętnastym pierwszą swoją firmę. EcoLED System z oświetleniem L E D owym. Mówię, zmienię świat, zmienię ledy, y, zmienię stare lampy na L E D owe. I przez trzy lata pierwsze bardzo mocno, bardzo trudno było zdobyć nowych klientów, jakiś kontrakt milionowy, ale ja się nie poddałem. Ja dalej walczyłem, dalej chciałem jak najwięcej, żeby zdobyć, żeby, żeby mieć tą wiedzę. W międzyczasie jeszcze ojciec na mnie firmę założył i zbankrutował. Ja zostałem z długiem, prawie poszedłem do więzienia siedzieć i miałem zakaz prowadzenia działalności. I ja stałem sobie w takim miejscu, mówię, nie mogę prowadzić firmy, nie mogę, nie mogę działać. Co ja mam zrobić? Czy mam wrócić do czasów golfa, czy jednak pójść dalej naprzód? Ale te książki wszystkie, które czytałem, mówiły o tym, żeby się nigdy nie poddawać, żeby iść naprzód, żeby działać. Więc co ja zrobiłem? Zacząłem jeszcze więcej czytać książek, jeszcze więcej szkoleń, szkoleń robić i nigdy się nie poddawałem. I mija dziesięć lat od zdjęcia w golfie, jest już Rafał Gajewski, przedsiębiorca. Jest osoba zupełnie inna mentalnie. Przede wszystkim przez to, że przeczytałem książki i to dużo książek. Na dzień dzisiejszy pięćset trzydzieści siedem, no przepraszam, pięćset czterdzieści, bo nie zaktualizowałem prezentacji. Ale każda kolejna książka prowadziła mnie do celu, prowadziła mnie do tego, żeby jak najwięcej zdobyć wiedzy nowej, żeby doświadczenia nabierać. Nigdy się nie poddawałem. Szkolenia, sto czternaście szkoleń. Jeździłem na wszystkie szkolenia, jakie tylko były. Mateusz Grzesiak, Jakub Bączek, Jacek Wiśniowski, Coach Mike. Wszystkie te szkolenia robiłem, bo wiedziałem, że za każdym razem będę mądrzejszy, będę lepiej funkcjonował w firmie. I rzeczywiście weszła fotowoltaika w dwa tysiące siedemnastym roku, którą się bardzo szybko zainteresowałem, turbiny wiatrowe, fotowoltaika, magazyn energii. I ta firma cały czas rosła, rosła, do dnia dzisiejszego rośnie i funkcjonuje bardzo dobrze. Własny biznes istniał, tak, bo już miałem firmę. Dzielenie się wiedzą, również dzieliłem się wiedzą, bo zacząłem zatrudniać handlowców. Te wszystkie techniki sprzedażowe, które ja wyczytałem w książkach, sam sprawdzałem na klientach. Udawało się, więc zacząłem szkolić ludzi i oni też mieli wyniki. I dzięki temu firma cały czas rosła. I te wszystkie decyzje, które podejmowałem, są jak ta nitka, taka cieniutka. Na pierwszy rzut oka wygląda, że jest cienka, można byłoby ją przerwać, można byłoby ją przeciąć. Ale to właśnie te małe decyzje, które podejmujemy każdego dnia, prowadzą nas do budowania naszej pewności siebie, naszej wiary. Bo ta jedna nitka nie wygląda dobrze. Natomiast jak połączymy dwadzieścia tysięcy takich nitek, to mamy pas bezpieczeństwa w samochodzie, który podczas wypadku ratuje nam życie. Taki pas potrafi wytrzymać nawet osiem ton. I ja stwierdziłem, że tymi wszystkimi książkami, tym doświadczeniem cały czas buduję swój pas bezpieczeństwa. Dzisiaj on jest taki, ale za dziesięć lat będzie taki. On będzie coraz silniejszy, on będzie coraz większy, coraz mocniejszy. Ja już nie pozwolę na to, żeby on się kiedykolwiek przerwał. Więc te decyzje, które podejmujemy, czy obejrzymy sobie serial na Netflixie, czy zadzwonimy do klienta kluczowego, czy zatrudnimy nową osobę, one są kluczowe w naszym całym procesie. Tak samo było u mnie. Każdy dzień to jest jedna decyzja. I jeszcze jedno, jeżeli czasami sobie odkładałem coś na później, a zrobię to później, to niepodjęcie decyzji to także decyzja. I jak ja to zrozumiałem, aha, hola, hola, ja właśnie podjąłem decyzję, że tego nie zrobię. Nie, nie, to ja to robię, bo chcę iść do mojego celu, chcę to zrobić, chcę to zrobić, chcę się zbliżyć, bo jeżeli odkładamy coś na później, to jakbyśmy zrobili pauzę w naszym rozwoju. A my nie chcemy włączać pauzy, my chcemy się rozwijać, my chcemy zarabiać, chcemy być przedsiębiorczy. I ja tak przynajmniej robiłem i robię. Te małe wybory to są wielkie efekty. Winston Churchill. Miesiąc temu byłem w Londynie, musiałem sobie strzelić z nim fotkę, ponieważ tak jak na samym początku powiedział on fajny cytat. Sukces to przechodzenie od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. I ja widziałem go parę lat wcześniej, ale jak go zobaczyłem, to ja działałem według tego cytatu. I to właśnie pozwoliło na to, że mówię, pokocham ten cytat, bo to jestem ja. To właśnie po przeczytaniu tych książek, po tych doświadczeniach, po tych szkoleniach, to jestem ja, że za każdym razem, jak była jakaś porażka, ja się nie poddawałem. Ja wstawałem silniejszy, bo porażka to jest nic innego jak lekcja, żeby zacząć coś jeszcze raz, na nowo, bez utraty entuzjazmu i bez tego błędu, który właśnie popełniliśmy. Upadek to nic innego jak początek czegoś nowego.
Teraz powiem Państwu o tych czterech kluczach, które sam sobie wyrobiłem. R jak relacje. Relacje są moim zdaniem najważniejsze. Ja to zawsze powtarzam na każdym szkoleniu naszych ludzi, że jeżeli zbudujesz odpowiednią relację z klientem, ten klient ci zaufa. Jak ci zaufa, to podpiszesz z nim umowę i zakończy się spotkanie sukcesem. Relacje w związkach też są bardzo ważne. Jeżeli mamy dobre relacje w, w życiu, to będzie nam łatwiej, będzie utrzymać partnera przez, przez cały czas. Relacje z dziećmi. Relacje są fundamentem. Dobre relacje są fundamentem wszystkiego. Drugi klucz to elastyczność. Elastyczność moim zdaniem też jest kluczowa, bo jeżeli ja jadę do człowieka, do prezesa wielkiej firmy, to ja muszę z nim rozmawiać jak równy z równym. Nie mogę być wyżej od niego, nie mogę być niżej. Ja jestem elastyczny i się do niego dostosowywuję. Rozmawiam z nim, mówię mu, jakie możemy razem czerpać korzyści z tej transakcji. Elastyczność też jest w tym, jak idę odebrać córkę swoją z, przedszko- z przedszkola, ze szkoły, przepraszam. I muszę się na chwilę zamienić na tą dziewięcioletnią córkę, co ona potrzebuje, czy chce iść na basen, czy chce iść, do, czy chce iść gdzieś na plac zabaw. Ja jestem elastyczny i jak zatrudniam ludzi, czy przedstawiciela handlowego, czy dyrektora, to jestem elastyczny, bo z każdym z nim rozmawiam na innym poziomie. Elastyczność w biznesie moim zdaniem jest bardzo kluczowa. P jak poczucie humoru. Poczuciem humoru przysięgam wam, że ja wszystkie klasy zdałem dzięki poczuciu humoru. Pamiętam jak dziś, jak za każdym razem było tak, że pod koniec roku pani mówiła: Gajewski, jedynka, nie zdasz następnej klasy. Ja wtedy podchodziłem, czekałem, aż wszyscy pójdą z sali, podchodziłem do niej i robiłem takie oczka jak kot ze Shreka. Mówię, proszę pani, ale ja już się zmienię, ja przysięgam, ja nigdy w życiu, ja, niech mi pani da ostatnią szansę, ja naprawdę zdam, przysięgam, wykorzystam to. I dawały mi tę szansę. I ja zdawałem z każdej klasy do klasy. Poczuciem humoru zdobywa się świat. Moim zdaniem poczuciem humoru zdobywa się świat. W każdej sytuacji, czy w związkach, czy w jakiejś trudnej sytuacji. Zawsze wszystko możemy zamienić na poczucie humoru. Ostatnim kluczem jest S, jak szczerość. Jeżeli jesteśmy szczerzy, jeżeli jedziemy do klienta i wiemy, że się spóźnimy, to zawsze każę zadzwonić, powiedzieć, proszę pana, jak mam być szczery, to stoję w korku. Miałem być do pan, u pana na dwunastą, a będę na dwunastą trzydzieści. Bardzo pana przepraszam. To inaczej on traktuje później tą osobę, będąc już na spotkaniu, że nie skłamała, powiedziała prawdę. Pamiętajcie, że zawsze jest takie powiedzenie. Najlepsza jest najgorsza, najlepsze, jak to było? Najlepsze kłamstwo? <laughs> Najgło... No, najlepsze kłamstwo jest, go... <laughs> jest najlepsze niż gorsza prawda. No, jakoś tak.
I ta wiara w siebie, ten pas bezpieczeństwa, który zbudowałem tymi czterema kluczami, jest, mam taką wiarę w siebie potężną, że nawet gdyby mi wszystko zabrano, gdybym musiał zaczynać wszystko od początku, to jestem w stanie z tym doświadczeniem, z tymi książkami, z tymi, z tymi szkoleniami, jestem w stanie zbudować każdy biznes w zaledwie pół roku, w jakiejkolwiek dziedzinie. I ta wiara jest we mnie, bo wiedzy nam nikt nie zabierze. Jeżeli już ją raz nabędziemy, to będziemy ją mieć do końca życia. Czy ktoś zna Michaela Jacksona? Hi, hi, au! Ja kocham Michaela Jacksona, jestem fanem Michaela Jacksona od zalania dziejów. Od dzieciaka biegałem, bo robiłem moonwalka na sali, na, na, na salach, na holu, potem y, tańczyłem w, w, na, na apelach w szkole, jeździłem na zloty Michaela Jacksona i moja dusza jest taka jak Michaela Jacksona. Moim zdaniem, ja się po prostu utożsamiam z Michaelem Jacksonem. Kocham go, uwielbiam go, kocham jego piosenki, kocham jego przekaz, jaki on robi. I miałem takie marzenie, żeby stworzyć taką piosenkę, taki teledysk właśnie w stylu Michaela Jacksona, też motywacyjny, żeby, żeby nie było... Ja nie, nie rozumiem czasami tych takich piosenek, gdzie tam, wiecie, jak śpiewałem, nie, pizda nad głową, kręć dupą swoją, to jest, żadnego przekazu nie ma, to tylko niszczy dzisiejszą młodzież. A Michael Jackson miał inne przekonanie, inaczej śpiewał. I ja stwierdziłem, że nagram taką piosenkę i podjąłem decyzję i nagrałem piosenkę. Nazywa się I'm Never Going Back, jest na YouTubie, możecie sobie ją zobaczyć. I jak ja wrzuciłem tą piosenkę, to nagranie, to dostałem bardzo pozytywny odzew. Rafał, idź w tym kierunku, Rafał, rób to, Rafał, to jest fajne, fantastyczne, kurde, Rafał. I powiem wam szczerze, że od tamtego czasu minęły trzy lata i ja nagrałem trzydzieści pięć piosenek na dzień dzisiejszy, bo tak mi się to spodobało, takie szczęście generuje podczas nagrywania piosenek, podczas uczenia się, podczas tworzenia bitu, podczas tworzenia tekstów, że tego szczęścia mi nigdy nikt nie zabierze. Ja znalazłem swoje hobby. Ja znalazłem coś, co sprawia mi radość każdego dnia. Jak ja jadę do pracy, do biura sobie siedzę, włączam sobie swoją playlistę i ona mnie wzmacnia, bo z tych trzydziestu pięciu piosenek około połowy jest taka motywacyjna, taka z przekazem, że, żeby dać kopa do działania. I ja właśnie sam sobie daję tego kopa do działania poprzez właśnie tego typu nagrywanie piosenek. I to mi się podoba, to jest moje hobby. Pracuję w biznesie, zarabiam pieniądze, ale inwestuję w siebie, inwestuję w swoją muzykę, bo skoro ona zmieniła moje życie, to być może zmieni kogoś innego. Na samym końcu chciałbym Państwu pokazać premierę mojego teledysku, która, której, której nigdy jeszcze nikomu nie pokazywałem, która się nazywa właśnie Jedna decyzja.
Byłem w takich miejscach, gdzie dobrze znałem to, co złe. Miałem duże plany, lecz inni wyśmiewali je. Ej, ja sam kontra Cały świat zagubiony w życia grze.
To nie śpiewa Rafciu, to śpiewa moje serce.
Ale przez ten cały strach w życiu nauczyłem się.
Wsłuchajcie się w tekst.
Pamiętam dobrze wszystkie te trudne chwile. Chciałem gdzieś dotrzeć, wcielić marzenia w życie. Poczuć się jak ci, co wygrali złoty bilet. Nikt nie chciał pomóc, ale dało mi tą siłę. Nikt mi nie wmówi już, że dziś jestem warty nic. Nigdy więcej już słów, które zabraniają mi żyć tak, jak podpowiadają sny. Ja dziś mam w sobie siłę tak jak nikt. Byłem w takich miejscach, gdzie dobrze znałem to, co złe. Miałem duże plany, lecz inni wyśmiewali je. Ej, ja sam kontra cały świat, zagubiony w życia grze. Ale przez ten cały strach w życiu nauczyłem się. Jedna decyzja może mi zmienić wszystko, a każda blizna dała mi wygrać przyszłość. Świat rzucał mi pod nogi kłody, a ja z nich zacząłem robić schody. Nikt mi nie wmówi już, że dziś jestem warty nic. Nigdy więcej już słów, które zabraniają mi żyć tak, jak podpowiadają sny. Ja dziś mam w sobie siłę tak jak nikt. Byłem w takich miejscach, gdzie dobrze znałem to, co złe. Miałem duże plany, lecz inni wyśmiewali je. Ej, ja sam kontra cały świat, zagubiony w życia grze. Ale przez ten cały strach w życiu nauczyłem się. Jedna decyzja może mi zmienić wszystko.
Dziękuję Państwu bardzo.
Wielkie brawa! Słuchajcie, nie dość, że artysta, to jeszcze przedsiębiorca. Dziękuję.